Mamy w zamiarze posadzić osiemset drzew na osiemsetlecie miasta w różnych częściach miasta, także w dzielnicy Nowe Miasto. Dzisiaj wspólnie z mieszkańcami, z grupą harcerzy, z uczniami, ze społecznikami. Widzę, że są też uczestnicy Uniwersytetu Trzeciego Wieku, również z Uniwersytetem Zielonogórskim posadzimy w tej okolicy dziewięćdziesiąt sześć drzew. Lipy głównie, żeby też było w miarę bezpiecznie i kolorowo, i zielono. No jest to akcja taka, abyśmy, abyśmy zmieniali Zieloną Górę. Musi być zielona, musi być ładna i, i, i to właśnie robimy. I wciągamy w tą akcję mieszkańców. Za dwa tygodnie spotykamy się w Kisielinie, gdzie również będziemy odtwarzać starodawną aleję.
Była to inicjatywa mieszkańców Zielonej Góry, kiedy zbieraliśmy pomysły na koncepcje, na projekty związane z osiemsetleciem, to kilka osób właśnie mówiło, żeby no, Zieloną Górę jeszcze bardziej dozielenić i właśnie posadzić osiemset drzew na osiemsetlecie.
Skąd pomysł, żeby tak rodzinnie się tutaj pojawić w sobotnie przedpołudnie i coś posadzić w mieście?
No z tego tytułu, że no, zieleni nie za wiele. No, dużo się wycina tych drzew. No jak widać tutaj pusto, to się przyda.
Jakieś doświadczenie w tego typu działalności pan ma?
Znaczy raczej nie. E, działka, ogród.
No to coś tam się już umie.
No to na pewno. Coś nie coś się wie na ten temat.
A jakie drzewo będziecie tutaj państwo sadzić? Już jakieś małe szkolenie, instruktaż był?
Jeszcze nie, jeszcze nie było.
Nie, nie było nic, ale to najprawdopodobniej to chyba jest lipa jakaś. Ale jaki gatunek, to nie wiem.
Ja o swoje doświadczenie się nie martwię, jesteśmy pod fachową opieką, jest pan profesor Jerzak, który jest wybitnym specjalistą w tym zakresie, więc on nas przypilnuje, żebyśmy tutaj lipy nie posadzili, tylko porządne drzewa.
Drzewa to na pewno taka piękna pamiątka, ale chciałbym zwrócić uwagę, że te osiemset drzew z okazji osiemsetlecia miasta to jest jeden aspekt, ale przede wszystkim ważne jest to, że to jest przemyślana koncepcja przyrodnicza naszych przyrodników z Uniwersytetu Zielonogórskiego, którzy chcą napowietrzyć miasto.
Wzrost temperatury, spadek wilgotności, ilość pyłów powoduje, że komfort życia w mieście staje się, w miastach europejskich staje się coraz gorszy i ten system przyrodniczy, on ma rozwiązać ten problem. Ten, te nasadzenia spowodują w, w logiczny system, to jest oczywiście logiczny system, gdzie są węzły z dużą ilością zieleni i one są połączone korytarzami ekologicznymi. Ten cały system powoduje z jednej strony spadek temperatury w mieście, zwiększenie wilgotności, a więc komfort życia rośnie, wyłapywanie pyłów, a z drugiej strony wprowadza też wiele gatunków zwierząt, które trzymają się w ryzach.
Tutaj takie międzypokoleniowe sadzenie, jak rozumiem.
Tak, międzypokoleniowe. No ja już jestem, jak mówię, po pięćdziesiątce. Dzieci mają dopiero no dziesięć lat, niecałe. No mnie kiedyś tutaj po prostu już zabraknie. No a drzewo pozostanie, wnuki będą mogli przyjść z własnymi rodzicami chyba w przyszłości. No i obejrzeć, popatrzeć, co się tutaj działo.
Jakieś upamiętnienie tego osiemsetlecia naszego miasta. Co prawda nie jestem z Zielonej Góry, bo jestem tutaj mm, przybyszem, ale no myślę, że bardzo fajna inicjatywa.